Leci film? Leci, dobra.
No.
No, kurde. Czekaj, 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 czekaj. O. Proszę, bo tu, o. Pierwszy okonek po czterdzieści, o. Tak wygląda. No, o. A tu zobacz, pierwsza ryba, daj tu. O. Pierwsza ryba z dziury to była ta. O, o, o.
O.
Tak. Mówię, że tu nie ma dużych.
Pięknie.
Proszę trzymać. O. Tak jest. No. O. No. Wracaj do domu. Nie, bo on troszkę był.
Nie chcę.
Zaraz, on zaraz troszkę był tu przez tą sesję. To nie chce wrócić.
Ma chęć.
Dobra, zaraz będzie się w dziurę mieści. A jeszcze go tu troszkę, o.
Trzeba, trzeba go o, trochę popchnąć.
O. No. <laughs> Za głęboko? No.
Nie, on wiesz, ci- pęcherz pławny trochę może mu.
Nie. O, poszedł. Dobra, tutaj.
Do widzenia.
Hej. Wyłącz.